Jest taka świąteczna tradycja, że przed świętami Bożego Narodzenia media obrzydzają święta Bożego Narodzenia. Oczywiście nie wszystkie media, ale mamy taki zestaw obowiązkowy, zestaw klasyczny, na który zawsze można liczyć. Tam jest Gazeta Wyborcza, tam są Wysokie Obcasy, tam jest Onet, tam jest Newsweek. Czasem dochodzi ktoś jeszcze, ale tutaj mamy właśnie ten klasyczny zestaw medialny. No, a czy można być szczęśliwym w święta? No można być szczęśliwym w święta wtedy, kiedy odrzuci się święta, kiedy powie się: rodzino, ja mam was dosyć, ja was właściwie nie lubię, nie będę świętować w tym roku, wyjeżdżam gdzieś na przykład w tropiki, do Tajlandii. I wtedy okazuje się, że bez tych okropnych świąt, bez tych głupich tradycji, których tempo przestrzegamy, wtedy znajdujemy ciszę, spokój, ukojenie i szczęście. Tak, możemy być w święta szczęśliwi, nie obchodząc świąt. To jest ten moment wyzwolenia i wtedy możemy odetchnąć pełną, niezależną, wolnościową piersią.